No i właśnie dotarłam sobie do placu, na którym znajduje się, znaczy przy którym znajduje się świątynia Hagia Sofia i mam ją o dokładnie tutaj. A tam za mną, tam o, znajduje się meczet Sulejmana, który jest równie sławny, myślę, jak Hagia Sofia. I oba na pewno warto jest zobaczyć. Jest tutaj pięknie. W ogóle ja, jak już wspominałam, uwielbiam podziwiać architekturę i świątynie są zawsze tak pięknie wybudowane. Po prostu no, coś cudownego, więc na pewno jest warto przyjść, zobaczyć, porobić zdjęcia. Co zobaczyliście, to wasze, także na pewno, na pewno warto. Proszę bardzo, jestem właśnie przy tym meczecie Sulejmana. No jest tu pięknie. Ja tam w ogóle chciała wejść do środka, ale nie wydaje mi się, żeby tam była taka opcja, zwłaszcza podczas koronawirusa niestety. Ale jeszcze się przejdę dookoła i może się uda coś zobaczyć. Widziałam, że do wejścia do świątyni Hagia Sofia była w ogóle jakaś wielka grupa ludzi, ale wyglądało, jakby nic tam nie wpuszczali, więc nie wiem, dlaczego ci ludzie tam stali. W każdym razie nawet z zewnątrz świątynia jest piękna i chyba wydaje mi się, jak teraz na nią patrzę, że jeszcze lepiej wygląda w ogóle z daleka niż z bliska, więc no super, pięknie to wygląda. Ja jestem tutaj dość wcześnie, bo jest dopiero 3 po południu, a wiem, że tutaj pięknie wygląda podczas zachodu słońca, także niestety nie będę czekać na zachód słońca, bo musiałabym czekać jeszcze z 3 godziny, a tutaj jakby nie ma co robić, jakby się tu obejdzie i zobaczy wszystko dookoła, no to faktycznie no nie ma co robić, tak, no bo tutaj tylko jest miejsce po prostu, żeby usiąść, ewentualnie popiknikować i tak dalej, także ja się zbieram.
Drugim miejscem, do którego warto zajrzeć, jest most Galata, który zresztą jak kilka jeszcze innych mostów łączy obie strony Istambułu. Widać stąd doskonale piękny widok na dosłownie calutki Istambuł z obu stron. Z tego miejsca widać również sławną wieżę Galata, która też jest jednym z punktów widokowych. W tym miejscu widać również po obu stronach charakterystyczne budki, które są tak naprawdę schodami prowadzącymi w dół na taki mały tarasik widokowy, na którym można zrobić sobie bardzo fajne zdjęcia właśnie z widokiem na cały Istambuł. W pobliżu znajdziecie również liczne restauracje i miejsca, z których odpływają łódki, a nimi możecie wypłynąć właśnie na rzekę Bosfor. Słuchajcie, jestem właśnie w restauracji, do której przyszłam specjalnie 4,5 km, żeby Wam pokazać ją. Widok z góry jest cudowny, mamy widok na cały Bosfor, praktycznie na cały Istambuł, a z drugiej strony też na ten meczet Sulejmana, więc zaraz zobaczycie. Ja jestem już po śniadaniu, bo specjalnie przyszłam tutaj na śniadanie, słuchajcie, 4,5 km szłam, żeby zjeść tutaj śniadanko z takim widokiem i żeby Wam pokazać, bo to jest niesamowite miejsce, naprawdę warto jest przyjść i sobie zjeść właśnie lunch albo śniadanie, albo nawet kolację przy jakimś zachodzie słońca. Ta restauracja, właściwie kawiarnia, chyba z 4- czy 5-piętrowa, ma chyba najlepszy widok w ogóle w całym mieście. Restauracja ta jest jedną z nielicznych z tak wspaniałym widokiem, gdzie właśnie można zobaczyć z jednej strony rzekę Bosfor, a z drugiej strony meczet Sulejmana. W środku natomiast jest bardzo klimatycznie. Restauracja liczy bodajże 4 piętra, na każdym piętrze jest coś innego. Są przepiękne miejsca do porobienia sobie fajnych zdjęć, do podziwiania super widoków. Ja oczywiście udałam się na taras na samą górę, gdzie właśnie mnóstwo kolorowych poduch. Z jednej strony rzeka Bosfor, z drugiej strony piękne, cudownie pachnące i pyszne jedzonko, a jeszcze z kolejnej strony właśnie meczet i to wszystko w jednym miejscu naprawdę robi wielkie, wielkie wrażenie. Ceny są bardzo przystępne, powiedziałabym nawet, że jest bardzo tanio, obsługa jest sympatyczna, no i widok po prostu zwala z nóg, to tam musicie pójść. Kolejna rzecz, czyli taki must have, jak jest się w Istambule, to jest Grand Bazar, czyli wielki bazar, w którym znajdziecie dosłownie wszystko. Od pysznych tureckich przysmaków, przez ozdoby, biżuterię, złoto jak widać i nie tylko.
Jest tu też największy chyba na świecie bazar takich podrabianych rzeczy właśnie z najwyższej półki marek, właśnie Dior, Balenciaga, jak widać, i cała, cała reszta od butów przez bluzki aż po majtki i skarpetki, także uwierzcie mi, że znajdziecie tam wszystko, a moim ulubionym miejscem są zawsze herbaciarnie i miejsce z czekoladą, które są naprawdę, naprawdę przepyszne. A moja wizyta w Grand Bazar nie trwała za długo, bo zdenerwowali mnie wszyscy, bo wołali do mnie po rusku i w sumie weszłam tylko do jednego sklepu, właśnie do pana, którego widzieliście na filmiku, który machał, który właśnie nie wołał mnie po rosyjsku, twierdząc z góry, że pochodzę z Rosji. Weszłam do niego i kupiłam herbaty i kupiłam jakieś czekolady i tak dalej, także fajnie, zapłaciłam całkiem niedrogo, facet był mega sympatyczny, także jak będziecie w Grand Bazar, zajrzyjcie koniecznie do sklepu z numerem 46, bo tam sklepiki mają wszystkie swoje numery i na pewno jakiś fajny deal zrobicie z nim.
Kolejna rzecz, o której będę tylko wspominać, właściwie nie opowiadać, to jest klimatyczny tramwaj, z którym każdy chce sobie zrobić zdjęcie. Tramwaj ten jeździ przez Istiklal Avenue, czyli taką przepiękną ulicę właśnie w Istambule, która zaczyna się od Taksim Square, także naprawdę łatwo jest znaleźć to miejsce. Tramwaj jeździ non-stop w tą i z powrotem, zatrzymuje się po drodze, także można porobić naprawdę fajne fotki i też przejechać się nim. Kolejne miejsce, które chcę Wam pokazać, to jest miejsce, do którego wejście jest również z Istiklal Avenue. Bardzo łatwo znaleźć. To miejsce to jest pasaż kwiatowy, w którym kiedyś Rosjanki sprzedawały kwiaty, teraz już ich tam nie ma, teraz znajdują się w środku restauracje. Pasaż ten jest już zabytkowy, jest przepiękny, robiony trochę, wybudowany na styl takich włoskich pasaży, jak na przykład pasaż Vittorio Emanuele, czyli naprawdę bardzo znane miejsce w Mediolanie. Tutaj właśnie możemy poczuć takie trochę klimaty, usiąść sobie właśnie w restauracji, zjeść coś dobrego, no i oczywiście również porobić sobie zdjęcia. Najlepiej oczywiście przyjść z samego rana, tak jak ja to zrobiłam, żeby właśnie nie było też tłumu ludzi albo właśnie osób, które już przychodzą na jakiś lunch czy obiad.
Siemanko, słuchajcie, przyszłam do jakiegoś pałacu, który nazywa się jakoś tak po turecku, że ciężko wymówić, więc macie w nazwie. To jest w ogóle mega blisko od centrum, ale miejsce jest przepiękne, jest w ogóle super ogród, żeby sobie usiąść. Wejście do, jakby, żeby zobaczyć sam pałac jakby od zewnątrz jest darmowe, trzeba tylko przejść przez bramki takie, no, gdzie kontrolują po prostu bagaż. Natomiast jeśli chce się wejść już do środka pałacu i takie jakby centrum, za moment jeszcze Wam pokażę, bo w ogóle całą bramę i tak dalej, no to trzeba zapłacić bodajże 15 lirów, więc jakieś 7,50, 7,5 złotego, to jest w ogóle jakaś śmieszna kwota, ale jest w ogóle tak gorąco, że ja nie wiem, czy ja jestem w stanie tam wejść, czy ja chcę, ja zaraz zerknę, co tam w ogóle jest, bo tak jakby przez bramę można sobie jeszcze zobaczyć. I jest tutaj dookoła piękny ogród, znaczy ogród, no dużo po prostu zielonej trawy. Dla mnie zieleń to jest w ogóle życie, więc ja sobie tutaj siedzę w tym momencie teraz na trawce i pozdrawiam moją kochaną Anię, która też kocha trawę. <laughs> A więc no i tak sobie troszeczkę dzisiaj zwiedzam. Miejsce jest mega ciekawe i w ogóle cała architektura, jeśli ktoś lubi oglądać takie ciekawe rzeczy architektoniczne, no to na pewno ten pałac będzie super właśnie, żeby go zobaczyć. On jest dosłownie 2,5 kilometra od mojego miejsca zamieszkania, więc jakieś 2 kilometry od centrum, powiedzmy, więc naprawdę spokojnie, spacerkiem, z tym, że dzisiaj jeszcze w ogóle jest taka temperatura wysoka, bo jest chyba 27 stopni, ale odczuwalna jest dużo wyższa, bo słońce grzeje tak, że po prostu to jest nie do opisania. Także ja już Wam pokazuję zamek. Dzisiejszy vlog będzie mega króciutki, no bo jakby nie chcę tutaj przedłużać, chcę Was po prostu zachęcić do zobaczenia tego miejsca, bo naprawdę, naprawdę warto. Jest całkiem fajnie, sympatycznie, można sobie spędzić popołudnie, można sobie na przykład kupić lunch i usiąść tutaj na trawie, zjeść i naprawdę w fajnym otoczeniu, że tak powiem. Także A jeszcze nie wspomniałam, że tutaj zaraz przy tym pałacyku, to taka informacja dla fanów piłki nożnej, tu przy tym pałacu znajduje się zaraz taki duży stadion tureckiej reprezentacji właśnie piłki nożnej Beşiktaş, więc prawdopodobnie tam też można wejść i sobie zobaczyć stadion, jeśli ktoś jest zainteresowany.
Aby dotrzeć do kolejnego miejsca, musiałam dostać się przez rzekę na drugą stronę i chciałam to zrobić łódką. Niestety pan powiedział mi, że muszę czekać aż godzinę czasu, więc wzięłam taksówkę i dojechałam do dzielnicy zwanej Balat. Dzielnica ta słynie z przeróżnych kolorowych kamienic, które tworzą super spoty do zrobienia bardzo ciekawych zdjęć. Niestety nie znalazłam żadnego takiego punktu orientacyjnego, który mogłabym wpisać w Google Maps i mapy doprowadziłyby mnie do tego miejsca, więc wpisałam po prostu dzielnicę Balat, no i niestety musiałam chodzić po uliczkach i szukać właśnie tych najciekawszych miejsc, ale myślę, że właśnie to był taki urok, że musiałam znaleźć coś fajnego i naprawdę trafiłam na przepiękne rzeczy. Dookoła znajduje się sporo sklepików i bardzo dużo kawiarni z niesamowitą atmosferą. Jeśli wybieramy się do dzielnicy Balat właśnie, żeby spędzić fajnie czas lub porobić zdjęcia, to warto jest przeznaczyć sobie troszeczkę więcej czasu, bo niestety trzeba zasuwać na pieszo cały czas pod górkę i z górki. No niestety, takie właśnie uroki Istambułu.
Ostatni dzień mój w Istambule i stwierdziłam, że chcę jeszcze znaleźć te takie słynne kolorowe schody, tęczowe schody. Jest ich tutaj dość sporo w Istambule, ale jedne są takie szczególnie znane. Ponoć ciężko jest dość je znaleźć, także będę szukać i będę próbować. Mam jeszcze jakiś kilometr drogi, także śmigam i szukam. Proszę bardzo, tak sobie wyglądają schody, patrząc z góry, a z dołu jest sztos. Faktycznie są mega kolorowe te schody.
Schody zostały znalezione. Nic się przede mną nie ukryje. Słuchajcie, tak naprawdę nie jest wcale ciężko je znaleźć. Nie wiem, dlaczego ludzie w internecie tak pisali w wielu miejscach, bo jak piszecie sobie w Google Rainbow Stairs, to mapy prowadzą Was idealnie do tego miejsca właśnie. Trochę ciężko jest dorwać taki czysty spot, jak jest teraz, że nie ma żadnych ludzi, bo ja, słuchajcie, musiałam tu przesiedzieć chyba z pół godziny, zanim faktycznie wszyscy ludzie, którzy tutaj byli, poszli, więc jakby no trzeba mieć szczęście, najlepiej iść sobie w środku tygodnia, także polecam Wam te schody, jeśli chodzi o taki fajny instagramowo-zdjęciowy spot.